Witajcie moi drodzy na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was mały update związany z nasturcją, którą zasadziłam ostatnio. Tak powinna wyglądać latem, ale ponieważ jeszcze nie ma lata, to nie wygląda tak dobrze, co nie zmienia faktu, że już coś zaczęło rosnąć. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ta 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 tam. Mamy kwiatka. Co prawda jeszcze nie ma płatków, ale za to ma listki. I mamy tutaj większą łodyżkę i drugą mniejszą łodyżkę. Na większej łodyżce są dwa duże listki. I oprócz dwóch dużych listków mamy jeszcze z tyłu mniejszy listek. Na mniejszej łodyżce mamy dwa małe listki. Bardzo się cieszę, że chce coś u mnie rosnąć. To naprawdę dobry znak i mam nadzieję, że do lata wyrośnie duży kwiatek i będzie miał, będzie miał kolorowe kwiatki. Jak pamiętacie, nasturcje są jadalne łącznie z kwiatkami. I jestem bardzo ciekawa, czy rzeczywiście da się to zjeść, w jaki sposób smakuje. Jak widzicie, mam tutaj foremkę po mafinie jako doniczkę. I się bardzo dobrze sprawdziła, jest stabilna, podlewanie jej nie zaszkodziło, nie zamiękła, nie zamokła. Um, także jest dobrze. Jeśli chodzi o to, to, to tyle na dzisiaj. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, oglądania innych naszych filmików oraz do następnego razu. Cześć!